Cześć, cześć kochani widzowie, to jest Miss Ania. Widzowie, dzisiaj już widzowie wyjeżdżam z Wisły Uzdrowisko, tak widzowie. Koniec widzowie, już bym powiedziała takich moich, mojego pierwszego wyjazdu w te wakacje już takie już zaczęte. Już wam mówiłam, od kwietnia. No i widzowie, już się z tym miejscem żegnam. Oczywiście widzowie, ja widzowie teraz czekam oczywiście na pociąg. Tak jeszcze, no jestem niedaleko peronu. Muszę widzowie poczekać, bo mam widzowie jakby pociąg jeden do Katowic i muszę tam się widzowie przesiąść. Widzowie, no to wiecie, jak widzowie będę, no to w Katowicach to już wam, wam oczywiście dam znać. No i oczywiście muszę widzowie na um, vlogi z czwartku i środy wam jeszcze puścić, bo jeszcze mi się nie udało, no to przed tym po prostu tym jeszcze wstawię wam dwa takie jeszcze co byłam. No i oczywiście no nie udało nam się widzowie, nie udało mi się dla was oczywiście zrobić historyjek z Lego Ninjago. No ale widzowie, no miałam tak widzowie vlogi, że kończyłam widzowie vlogi prawie montować widzowie prawie o dwudziestej drugiej, mówię. I widzowie, no po prostu się nie udało, ale spokojnie. Wrócę, to muszę widzowie się oczywiście wziąć, no i oczywiście w domu yy, oczywiście będę musiała widzowie, no co, oczywiście mam zestawy, różne takie rzeczy do otwierania, oczywiście wiecie o tym, no to sobie jakiś zestawik na przykład otworzymy w domu. No i historki się zajmę już endikiem widzowie. No ale okej widzowie. Ja widzowie czekam sobie na pociąg. Jak będę w Katowice, to się do was odezwę. No to co widzowie, to na razie. No w sumie do zobaczenia widzowie. No cześć widzowie, już jestem widzowie w Katowicach. Na stacji. Oczywiście widzowie tam jest Katowice. Jestem widzowie już na Katowicach. No i czekam teraz widzowie na drugi pociąg, który zabierze mnie oczywiście do domu. I widzowie na oczywiście sobie kupiłam Crazy Bubble sobie kupiłam. Widzowie, będę miała na drogę oczywiście do domu. Będę sobie piła. Co tutaj widzowie więcej mówić widzowie, no nagram wam jak już będę widzowie oczywiście w Łodzi, bo ja widzowie mieszkam więc w Łodzi. Jak coś, są tutaj głosy, to nie przejmujcie się. To ja widzowie kończę, no czekam teraz widzowie na pociąg, będę sobie piła po drodze widzowie bubble tea, bo sobie kupiłam. No to co widzowie, na razie.